Mój syn będzie najlepszym kadetem w pańskiej szkole wojskowej. Stanie się tu prawdziwym mężczyzną.
Tata, co ty tu robisz?
Kto to jest?
Jestem Andrew, jego przyjaciel.
Nie z tobą teraz rozmawiam. Niech szlag trafi takich przyjaciół. Wyraziłem się jasno? A teraz idź stąd. Chcę pogadać z synem.
Ben, pójdę już. Zdwońmy się jutro.
Dobrze, bardzo dziękuję. Wszystko będzie tak, jak się umawialiśmy.
Dobrze.
Dzięki.
Ja też już pójdę. Do zobaczenia jutro.
Kim jest ten smarkacz?
Tato, słuchaj, nie chciałem, żebyś dowiedział się w ten sposób, ale Andrew to mój chłopak. Jestem gejem.
Co? Cóż, w porządku. Udało mi się załatwić, że przyjmą cię do szkoły wojskowej.
Ale ja nie chcę iść do szkoły wojskowej.
Co?
Tato! Chciałbym zostać fotografem. Złożyłem już portfolio do szkoły plastycznej.
To jakieś dziecinne mrzonki. Nie. Nie chcę już więcej słuchać tych bredni. Nie jesteś gejem. Jesteś normalnym dzieciakiem.
Od kiedy ty ustalasz, co jest normalne? Tato.
Adam? Nie skończyłem! Adam! Posłuchaj, dziwolągu. Masz go zostawić w spokoju, rozumiesz?
Ale my się kochamy.
Wybór należy do ciebie. Zostaw mojego syna, albo cię zniszczę. Nie zadzieraj ze mną!
Nic z tego. Kocham go i nie boję się pana.
O, odważnie. <laughs> Dobrze. Więc jeśli z nim nie zerwiesz, pogrążę jego. Tak lepiej. Dobrze. A teraz posłuchaj uważnie. Powiem ci, co masz zrobić.
Tato, słuchaj. Aparat, który kupimy, żebym mógł ćwiczyć, musi mieć matrycę pełnoklatkową.
Wiadomo.
Tato, dzięki, że to zaakceptowałeś.
O, przecież jesteś moim synem. Ej, spójrz na to. Czy to nie twój chłopak z jakąś dziewczyną?
Cześć.
Cześć.
To twoja znajoma? Nigdy wcześniej jej nie widziałem.
To nie jest zwykła znajoma. To moja dziewczyna.
Co?
Skarbie, daj mi sekundkę.
Skarbie? To ma być jakiś głupi żart?
To nie jest żart. Spotykamy się już od dawna. Nie wiedziałem, jak ci to powiedzieć.
Ale Andrew, to dziewczyna.
Tak, bo gdy ją spotkałem, zrozumiałem, że jestem hetero. I zapewniam cię, że kiedyś ty też spotkasz dziewczynę, która pomoże ci to odkryć.
Więc to nie było prawdziwe?
To koniec. Między nami koniec. Pora zacząć nowy rozdział.
Wow. Wiem, że ci ciężko. Ale może lepiej, że dowiedziałeś się o tym teraz. To co, kupimy ten aparat jutro, dobrze? Chodźmy do domu. Może chociaż przymierzysz. Co to? Czy to twoje zdjęcia?
Już ich nie potrzebuję. Nie idę do szkoły plastycznej. I wiesz co? Miałeś rację, a ja tak bardzo się pomyliłem. Wszystko, w co wierzyłem, straciło dziś swój sens. Teraz nie wiem już, czego pragnę. Nie wiem nawet, czy w ogóle czegoś chcę. I nie wiem, kim właściwie jestem.
Tak, będzie lepiej. To jeszcze nie koniec świata. Nie wiesz, kim chcesz być? W porządku. Sprawa jest prosta. Pójdziesz do szkoły wojskowej tak, jak planowaliśmy. I będziesz żył normalnie. Zgoda? Więc jutro pójdziemy podpisać umowę i wstąpisz do szkoły wojskowej. Adam! Wstawaj, śpiochu! Nie możemy się spóźnić.
Adam!
Co to ma być?
No,
Ma natychmiast tu wrócić.
nie ma go tu! Przecież sam pan kazał mi z nim zerwać.
Więc gdzie on jest? Napisał, że czas zacząć nowy rozdział i przepadł.
Chyba wiem, dokąd mógł pojechać.
Stać!
Stać!
Ech, a!
Adam uciekł.
Dokąd mógł pojechać? Muszę go znaleźć. Jesteś pewien, że jest w tym autobusie?
Często mówiliśmy, że gdy coś pójdzie nie tak, trzeba będzie zacząć nowy rozdział. Wsiądziemy wtedy do pierwszego autobusu i odjedziemy.
Co za dureń.
Dureń? Durne było to, że pana posłuchałem i dałem się złapać na ten głupi szantaż.
Szantaż? O czym on mówi?
Nie wyjechałeś.
Nie, bardzo chciałem, ale zabrakło miejsc. Wyjadę stąd jutro.
Nie wyjeżdżaj, proszę. Chcę, żebyś został. To był jego pomysł.
Co?
Szantażował mnie, mówiąc, że jeśli z tobą nie zerwę, zapiszę cię do szkoły wojskowej. A twoje marzenie o fotografii się nie spełni. Nie mogłem na to pozwolić.
Tato, jak mogłeś? Ufałem ci!
Myślałem, że robię to wszystko dla twojego dobra.
Myliłeś się.
Tak, pomyliłem się. I to bardzo. Gdy autobus odjechał, wystraszyłem się, że mogę cię stracić na zawsze.
Chciałem uciec, bo wmawiałeś mi, że nie jestem normalny.
Nie. Kocham cię takiego, jakim jesteś. Zapomnij o tym, co mówiłem. Przepraszam. Nie mnie decydować, kim powinieneś być i kogo powinieneś kochać. Nie będę wam już wchodził w drogę. Daję słowo. Słowo pułkownika.
Dobrze. Ale to nie wszystko. Dobrze. E, głowa troszeczkę na prawo. Tak.
Może się pan uśmiechnąć? Ta mina jest zbyt groźna.
Jednak się nie uśmiechaj.
Kiedy skończymy?
Do rana jest jeszcze sporo czasu. Muszę zrobić tyle zdjęć, żeby złożyć nowe portfolio.